To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam.
Niemiecka policja wszczęła śledztwo w sprawie dronów, które latały nad dwoma bazami wojskowymi. W niedzielę dziesięć bezzałogowych statków powietrznych zostało dostrzeżonych w Manching w Bawarii. Znajduje się tam obiekt militarny, w którym Airbus pracuje nad myśliwcami Eurofighter. Drony były kilkukrotnie widziane w tym miejscu także w grudniu. Trzy z nich zaobserwowano również nad pobliską bazą sił powietrznych w Neuburg an der Donau. Policja poinformowała, że podjęła intensywne działania w celu wyjaśnienia sprawy, włączając w to loty helikopterami. Nie wyklucza, że były to operacje szpiegowskie Rosji w kontekście wojny na Ukrainie. Na razie jednak nie udało się ustalić, kto sterował dronami. Policja prosi o kontakt wszystkich, którzy posiadają informacje w tej sprawie.
Tego typu zjawiska nie powinny być wcale obce, nie powinny być zaskoczeniem. Tego typu zjawiska także mają miejsce w Polsce. Jestem przekonany, tylko jeszcze póki co to nie dotarło do naszej wiedzy i świadomości, bowiem drony dzisiaj są wszechobecne i będą wykorzystywane i są wykorzystywane przez wywiady obce jako narzędzie do zdobywania informacji. Są wszędobylskie, mogą wszędzie zajrzeć, nawet wlecieć do hali produkcyjnej i tam się na przykład rozbić, ale zdobędą jakąś informację, przekażą. Już dzisiaj technologie już tak daleko poszły, że to wszystko jest możliwe. W związku z tym trzeba zbudować nowe systemy obrony i ochrony obiektów specjalnych, także i administracji państwowej, obiekt koszar, magazynów, składów, no te, które mają istotne znaczenie z punktu widzenia obronności państwa, w tym także infrastrukturę energetyczną, krytyczną i tak dalej, i tak dalej. Gazoporty, naftoporty, rafinerie, to wszystko powinno być objęte w tej przestrzeni taką obroną, obroną i pełnym monitoringiem, odpowiednim reagowaniem, żeby się tu nic nie przedostało, bo to może być zrobione z dużej odległości. Drony, jak dzisiaj pokazuje Ukraina, że mogą wlatywać w przestrzeń tysiąc, do tysiąca, ponad tysiąca kilometrów. One mogą być wystrzeliwane czy też wy, wyrzucane z naszej przestrzeni, chociażby z teczki jakiejś, który oficer wywiadu obcego z tym się przemieszcza i tam gdzieś w ustronnym miejscu to wypuszcza przestrzeń, zdobyć informacje. I jeżeli nie ma zagwarantowanego właściwego bezpieczeństwa i ochrony tych obiektów dzisiaj także z przestrzeni powietrznej, antydronowej, tego typu zjawiska będą miały miejsce. Należy skończyć z tym czasem, kiedy zakłady tak zwanej produkcji specjalnej, czy obiekty militarne, czy wojskowe były uchronione przez emerytów, którzy stali na tych posterunkach, żeby tylko przetrwać do rana.
Komentuje generał Leon Komornicki. W minionym roku drony były widziane nad obiektami przemysłowymi nad Morzem Północnym oraz w pobliżu amerykańskiej bazy wojskowej w Ramstein. W maju myśliwiec Eurofighter uległ uszkodzeniu po zderzeniu z dronem podczas lądowania w Manching. W październiku obywatelka Chin została aresztowana pod zarzutem szpiegowania w obiektach przemysłu obronnego. W grudniu policja wszczęła postępowanie wobec mężczyzny, również narodowości chińskiej, który fotografował instalacje wojskowe niemieckiej marynarki wojennej nad Bałtykiem.
Komisja Europejska ponownie przeanalizuje ustalenia dochodzeń prowadzonych przeciwko Apple, Meta i Google. Amerykańscy giganci technologiczni zwrócili się do Donalda Trumpa, który niebawem obejmie prezydenturę, z prośbą o interwencję w kwestii europejskich obostrzeń. O sprawie informuje Financial Times. Według źródeł portalu będzie to dotyczyć wszystkich postępowań, które rozpoczęły się od marca zeszłego roku, a których podstawą prawną jest unijny akt o rynkach cyfrowych. Osoby związane ze spółkami technologicznymi, które są blisko Trumpa, wykorzystują relacje z nim w celu wywarcia nacisku na europejskie organy. Wszystkie postanowienia oraz ewentualne kary mają zostać wstrzymane do zakończenia rewizji. Organy odpowiedzialne za ich przyjmowanie mają czekać na decyzję polityczną ze strony unijnych przywódców. Biuro Prasowe Komisji Europejskiej pytane o te doniesienia przekazało, że nie ma żadnych opóźnień w postępowaniach, w szczególności spowodowanych politycznymi kalkulacjami. Śledztwa w przypadku Apple i Google dotyczą monopolistycznych praktyk w zakresie aplikacji i systemów operacyjnych. W przypadku Mety dotyczy ono wykorzystywania informacji na temat użytkowników Facebooka w celu sprzedaży spersonalizowanych reklam. Rosja i Iran podpiszą w piątek umowę o kompleksowym partnerstwie strategicznym, informuje Kreml. Ma się to odbyć podczas wizyty prezydenta Iranu Masuda Pezeszkiana w Moskwie. Zgodnie z rosyjskim komunikatem Pezeszkian i Putin mają omówić perspektywy rozszerzenia współpracy handlowej, inwestycyjnej i logistycznej oraz kwestie regionalne i międzynarodowe. Rosja i Iran są objęte zachodnimi sankcjami. Państwa te współpracują na polu militarnym. Według Stanów Zjednoczonych i Ukrainy rosyjska armia używa irańskich dronów bojowych Shahed. Iran jest w trudnym położeniu międzynarodowym. Wspierane przez niego siły na Bliskim Wschodzie, takie jak Hezbollah w Libanie, Hamas w strefie Gazy oraz reżim Bashara al-Assada w Syrii, albo zostały pokonane, albo znacząco osłabione. Problemem dla Teheranu może być też prezydentura Donalda Trumpa, który w poprzedniej kadencji prowadził wobec Iranu tak zwaną politykę maksymalnej presji. Dwóch kongresmenów Stanów Zjednoczonych z Partii Demokratycznej poprosiło prezydenta Joe Bidena, by przedłużył termin, do którego chińska spółka ByteDance musi sprzedać amerykański dział platformy TikTok. Na razie firma ma na to czas do dziewiętnastego stycznia. Wymaga tego ustawa przyjęta przez Kongres. Amerykańscy decydenci twierdzą, że ByteDance jest spółką mającą bliskie relacje z chińskim rządem i pozyskiwanie przez nią informacji na temat Amerykanów stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego. Przedstawiciel prawny ByteDance stwierdził, że spółka nie zdąży dokonać transakcji do tego czasu. Będzie się to wiązało z zamknięciem platformy, z której korzysta sto siedemdziesiąt milionów Amerykanów. Joe Biden może przedłużyć termin o dziewięćdziesiąt dni, jeżeli stwierdzi, że firma wykonała postęp w kierunku sprzedaży. Senator Edward Markey chciałby dać spółce jeszcze dwieście siedemdziesiąt dni. W jego ocenie TikTok jest ważnym narzędziem komunikacji i zarabiania dla wielu Amerykanów. Sprawa TikToka trafiła do Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych. Jeżeli nie zablokuje on przepisów, wyłączona zostanie możliwość pobierania aplikacji, a po pewnym czasie przestanie ona działać u dotychczasowych użytkowników. Donald Trump poprosił Sąd Najwyższy o opóźnienie decyzji, by mógł poszukać politycznego rozwiązania sporu po objęciu urzędu prezydenta.
To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na w w w kropka układ sił kropka p l i w papierowej wersji magazynu.